Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę pod filmem. A jeśli nie chcecie przegapić więcej tego typu materiałów, zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału Must Blast. Zachęcam także do zobaczenia mojego profilu na TikToku Must Blast, gdzie link możecie znaleźć w opisie pod filmem.
No to co, jeszcze więcej bonusowej bonanzy w bonusowym bonusie? No jaha! A choć nie chcę nic zdradzać, ta misja kończy się ciastem! Dwóch Avengersów załapało się na organizację niespodziankowych urodzin Gamory na statku Star-Lorda. Przekąski, zabawy, potańcówka, jazda! Zgaduję, że Gamora jako adoptowana córka Thanosa nie miała zbyt wiele zabawy w dzieciństwie. Mniej słodkich kotków i lodów, więcej walk w klatkach i lekcji mrocznego śmiechu. Ech, <laughs> ale ta impreza zaskoczyła chyba i Star-Lorda. Tak się gapi na balony kapitana i pająka, że chyba zapomniał o całej tej akcji. Na szczęście dla niego kapitan to taki gość, dla którego absolutnie nie ma rzeczy niemożliwych. Za moich czasów urządzaliśmy prywatki z strzępem miotły, suchą bryndzą i dzwonkiem. No co, parafrazuję teksty z filmów wojennych, co z tego? Przesłanie kapitana jest takie, że jak się ogarnie cały ten bałagan, to do urodzin potrzeba tylko papu i skocznych rytmów.
Dawaj, mały, pokaż mu, kto tu rządzi!
Te stworzenia ze sobą nie współpracują.
Tak się tylko mówi, Drax. No po prostu super! I co, zanudzimy się teraz na śmierć?
Mogę wymienić listę mych stu największych zwycięstw w bitwach.
Tak, to ja wolę patrzeć, jak mi wąsy siwieją.
Hej! Możesz mi nie rozwalać statku swoim szpanerskim frisbee?
To jest tarcza.
Stary, kto rzuca tarczą?
Wygląda prosto. Skalibrować te obwody. Nie wiem po co, ale spoko.
Czemu wszystko dziś musi działać na jakiś prąd?
Lepiej skombinujmy imprezowiczom poczęstunek, zanim się zrobią złodni.
Jam jest Groot.
Jasne, że jest takie słowo. Źli i głodni. Przydałby mi się teraz superbohater.
O, rany, jaki ciężki klimat. Musimy rozbujać ten parkiet.
No weźcie, poważnie?
Super. To kto chce trochę poskakać?
Ej, ja raczej nie tańczę.
Na pewno? Bo mam taką super muzę.
Tańce, hulanki, swawole! Kto by pomyślał, że Rocket to materiał na taniec z gwiazdami? Wszyscy, nawet Drax, tak się rozkręcili, że w ogóle zdążyli zapomnieć, po co jest ta cała imprezka. O, o, już jest! Gamora wróciła, ale Star-Lord jest zbyt zajęty powtarzaniem swoich trzech kroków tanecznych. A to miała być niespodzianka dla niej, hello! Cóż, zaskoczona to jest na pewno. Pewnie jak już jakoś przetrawi fakt, że ktoś posprzątał Milano, to wczuje się w klimat i dołączy do Jumpreski. Galaktyka na pewno jakoś przetrwa noc bez swoich strażników.
Dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz chciałbym przypomnieć o zostawieniu łapki w górę, jak i zostawieniu subskrypcji na kanale oraz o zerknięcie na mój profil na TikToku MastBlast.